No i lecimy chyba z God of War'em. Mam nadzieję, że nie będzie go ścinać, bo zwiększyłem sobie jakość. Mocno dosyć zwiększyłem jakość nagrań. Więc mówię, mam nadzieję, że nie będzie ścinać. No to co? Kontynuuj. I przydałoby się najlepiej od razu zmontować ten live dzisiaj. Żeby mieć spokój na jutro, pojutrze. Właściwie na jutro głównie. Pojutrze to mogę montować. Czyli na dziś, dziś i jutro musiał mieć film. Co to były za dźwięki? Dobra. Nie mam podglądu tego, co się nagrywa. I przy okazji nie ma żadnych osób na live'ie, przez to nie będę wiedzieć, czy czasem się coś nie zrypie, ale w teorii powinno wtedy płynnie chodzić, jak nie mam podglądu. Dlatego najlepiej by było mieć dwa komputery. Ale zarazem by wychodził wtedy rachunek spory za prąd. Mam siedemdziesiąt procent Midgardu i chciałem polecieć z misją główną. Bo nie mam chyba nawet tu nic innego do robienia. A nie, jest tutaj znak zapytania jakiś. To weźmy na początku to. Czemu by nie? Znak zapytania widoczny, który jest, to tym bardziej mogę zrobić. Teraz skończyłem ten skarbiec, który była dosyć smutna historyjka. A potem polecimy z Nornami faktycznie. Muszę polecieć do przodu z fabułą. Bo na razie odblokowywuję cały Midgard, cały Vanaheim, wszystko inne.
You mentioned Fimbulwinter had worn down some of Odin's curses. You still needed help. Was it Sigrid who helped you recover your warrior spirit?
Robię jak najwięcej procent, a no fabułę też trzeba pociągnąć.
Is that how Odin liked to refer to the curse that kept me from defending myself?
Oh, I suppose that is where I heard it.
Zobaczmy, co będzie pod znakiem zapytania.
Would you like to know how that curse really worked?
Ja chcę wiedzieć.
What it did to me? What it cost me to finally break it?
I am no longer sure that I do.
Ja chcę.
That's correct.
Otwórzmy sobie gaminatę. Zastanawiam się, czy by nie zostawić sobie gaminata. Nie wiem, zrobić jakiegoś nocnego strumyka. Ale no nie. Wypiję sobie teraz. Będę żywszy. O, to jest ten grób.
Another gravestone. But this one's intact.
Aye, and with a keyhole tailor-made for the hilt we found. I was afraid of that.
A ja się cieszę z tego, bo będę mógł w Alfheimie. Teraz pamiętam, jak zapamiętać tą nazwę, Alfheim. Do czego się ona odnosiła? Wait, gdzie one były te światy? O tu. Alfheim. Przez to, że Alf kojarzy mi się z elfem. Alf. Elf. I tu jest ten nagrobek też. Może będzie tam skrzynia Norn i kruk Odyna. Wątpię, że kruk Odyna będzie, ale może. Jak tak? A, to tu są jeszcze nieodkryte dwa. O, jedno to jest ten grób. To nadal jeszcze jedno będzie brakować. No to jeszcze nie polecę do Alfheimu po tym. Alfheimu. Choć właściwie po ten grób w teorii bym mógł pójść. No ale z drugiej strony, nie, mówię, chyba nie będę miał nadal stu. Ale to nie powinno długo zająć, teoretycznie. A zajebiście. Godny króla. Walki będą jakieś?
Ragni the Zealot!
Co to jest?
A powiem, co się czym robi. A może będę się bronić od tego, od czego powinienem się właściwie bronić? To jest chyba gobita, jo? Użyć, dopóki mam jeszcze wzmocnienie damage'a.
Watch your right!
Albo to będą, nie te, co mówiłem, że... Yy, co to były? Trolle chyba? Co były takie zamarznięte. Co zawsze pisało, że potrzeba czegoś, żeby to odblokować. To może te będą bardziej jak Walkirie. Te nagrobki. Zgaduję, że któryś z tych to będzie ten. To. Choć z Walkiriami mówię, nie walczyłem, ale... To już tam inna sprawa. Za dużo nie rzuciłem. Ale ona mówi! Wątpię, że z nią wygram, tym bardziej, że mówię, ledwo odpaliłem grę. Muszę się przyzwyczaić do grania. Ale widzę, że H P z niej wypadło. Ją mogę sobie zostawić w razie co, jak mi się nie uda przejść. Jak będę miał już lepsze uzbrojenie. Albo kupię sobie ten. Odrodzenie. Kamyk. Jakbym tego nie zebrał, to bym już nie żył. Nie żeby to dużo zmieniło, bo i tak zaraz umrę, ale... Fuck! Użyłem akurat tarczy. Dobra, zrobię sobie jeszcze dwie próby. Jak się nie uda, to... Nie wiem, czy iść po klejnot, czy poczekać sobie z tym na późniejsze czasy, jak będę ulepszone jeszcze ostrza, czy cokolwiek.
Brother, get up! Brother!
No, nie widzę tego, żebym to zrobił. Tym bardziej jak mówię, ledwo co wróciłem do gierki sobie.
Ej! Robiło się coś, czego jeszcze nigdy w życiu nie widziałem. I nawet uniknąć ataku nie mogłem. Dobra, zajebiście. Dobra, lecę z, główna, z głównymi mis- misjami. Nie ma co. Nie ma co tu dużo siedzieć. Mówię, mam nadzieję, że nic się na nagraniu zrypie, bo po pierwsze zwiększyłem jakość, a po drugie jakość pod względem bitrate'u, nie jakość pod względem tego, że nie wiem, cztery K teraz jest zamiast tysiąc czterysta czterdzieści. Mówię, muszę ulepszyć, bo trzeci level ostrzy, no to też nie jest jakoś specjalnie dobrze. Dobra. No to jedziemy dalej z tym po prostu. I teraz doczytałem przy montowaniu odcinków, o co chodzi. One obracają łebki i zaczynają szczekać potem. Coś się zrypało dźwiękiem. Że zaczynają szczekać, jak są blisko tego. Nie przeczytałem wtedy tego. Niestety. Nie doczytałem. I to jest plus trochę montowania filmów wtedy.
I assume it was Sigrun then who helped you retrieve your Valkyrie wings. Were they hidden in the place I guessed?
No mamy lecieć tu.
They were not.
No.
But yes, she did. Argued all the while I should let my anger go, but helped me just the same.
Fajnie by dalej gadali. Choć przestaną. Niestety. I tu jest ten kruk Odyna jeden. To też pamiętam z montowania.
We need to work our way up. This way.
To nie mogłem go dosięgnąć. O, tam jest. Widać go. Jak się zastanawiałem, czy ona po prostu nie otworzy, no bo to wygląda jak przejście. Tu.
There. Can you cut a way through the ice?
O, teraz nagle mogę, jo?
Oh, the Norns making magical ice walls now.
Ej!
No.
Z trudnością się wciska R dwa.
Just a water froze.
No i będę miał kruka. Co prawda będzie do czego innego się leczało, ale to już tam inna sprawa.
I didn't tell them to be here.
Dobra, bierz to! Zajebisty atak Walkirii w ogóle zrobiła. To wszyscy? Myślałem, że ktoś jeszcze u góry był.
I don't know what the Norns did to trick all these raiders into guarding them. Not that they have any idea that's what they're doing.
Nie tym. Choć nie wiem, czy tak doleci. Niestety nie, nie mogę wyżej. Więc muszę wyżej się po prostu wspiąć. Dzisiaj na live chyba będę akurat sam wyjątkowo. Bo osoba, która zwykle była, czyli Adi, niestety nie ma prądu.
Thank you for your help. I know this was not your focus.
Przejebana sprawa.
The sooner we find your son, the sooner you'll be able to focus.
Znaczy, przejebana sprawa nie mieć prądu.
I just hope it works.
Just the same, thank you.
A fine citizen.
A zawsze milej się streamuje, jak ktokolwiek jest.
Write her a bloody note when we're out of the cold, brother.
Że można z kimś pogadać. Więc pamiętajcie, przynajmniej w przypadku mniejszych streamerów, jeśli chcecie ich wesprzeć, nie musicie dawać pieniędzy czy nic. Po prostu wystarczy, że siedzicie na czacie i z nimi gadacie. A przynajmniej pewnie z większością osób. Bo po prostu wtedy się milej streamuje, jak ktokolwiek jest na czacie. Nie samo to, że o, jest jedna osoba, jestem popularniejszy, czy cokolwiek w tym stylu. Tylko sam fakt, no, że można z kimś pogadać. Że ktoś faktycznie przy okazji chce to oglądać. Ale u mnie w moim przypadku to głównie, że mogę z kimś sobie pogadać. I w ogóle mam jeszcze jednego kruka. Znaczy, mam jeszcze jednego kruka. Jeszcze jednego kruka potrzebuję i będę miał ten. I będę mógł otworzyć skrzynię. Zobaczę w ogóle, co tutaj można zdobyć. Upieprza dowódca. Dzisiaj chcę trochę z fabułą główną polecieć do przodu. Bo ostatnio mówię, ciągle te krainy robię. A to ostatni raz jak w tym roku gram w God of War'a. No bo jest dwudziestego dziewiątego grudnia. Miał w ogóle live wystartować już dwie godziny temu. Przez co już bym powoli kończył. A przynajmniej albo był dłużej, albo po prostu powoli bym kończył. A tak to cóż, no bywa. Co ja chciałem zobaczyć? A, czy jest coś tutaj do zebrania? Czy może do tego się kruk liczył? Może do tego się kruk liczył? Ale nie, miałem dwa na dwa. Dobra, to jest inne miejsce.
Okay.
Całkowicie.
I feel something. It's stronger this time.
A to może tu będą Norny. No to sprawdźmy. Sprawdźmy. To jest trzecie miejsce czy czwarte? Teraz nie jestem pewien.
Opna!
O, ale jest tu ciemno i pad wibruje. I można faktycznie tu wejść, więc coś tutaj może być.
We found it.
Ah, isn't it always the third place you look?
Czy trzeci? Znajdź Norny w studni Uru. Powiedzmy, że się to trzeba jako O.
Is everyone hearing that creepy whisper?
Tak.
It is like an itch in the mind.
It means we've stepped into their domain. Be ready for anything.
Illusion.
Czekaj, coś się tutaj stało?
Projections, possibly. But assume nothing. There's no telling what manner of creature they've made unwitting guards.
Delightful.
Nie o to mi chodziło. Chciałem skarb. Czy jakiś bossik tu będzie?
Ogólnie bym tego nie nagrywał, albo bym wrzucał live, zapisy live'ów, to już bym God of War'a miał ukończonego bardzo dawno temu. Bo bym pewnie nawet grał po pięć sześć godzin dziennie czasem. No ale tak nie gram aż tyle wtedy. Tym bardziej, że przez to, że może mi się coś zrypać w nagraniu i wtedy załamanie nerwowe mam. Znaczy tak jak mam załamanie nerwowe, czy to by nie był jeden odcinek, czy dwadzieścia.
Ghost of Sparta, Bane of Olympus,
Wyłodani jakiś.
of fate, cruel striker, bringer of war, weapon of the gods turned against
Nie, żebym go nie widział już kiedy robiłem miniaturkę.
he a redemption never
Przez to nie mam zbytnio żadnego zaskoczenia. Znaczy nie wiedziałem, gdzie on będzie, ale samą postać wiedziałem. Jak y, szukałem miniaturki do czterdziestego siódmego odcinka.
cannot.
Czyli momentu z tymi wilkami, jakie głaskał Kratos. I w ostateczności nie znalazłem u tej osoby, u której zawsze biorę to, więc po prostu pisałem nazwę osiągnięcie i potem się udało znaleźć. Więc no trochę to jest przejebane przy okazji przy robieniu miniaturek. Tak samo widzenie po prostu miniaturek od tych osób, od których biorę to do miniaturek. W sensie sceny. Urocze rozcięcie. Wędrowiec.
Are we in our own minds yet? He certainly seemed real enough.
I hate to tell you, the parts in your mind will be real too.
No bywa. Może będzie coś w stylu Hellblade'a. Że nie będzie wiadomo, co jest prawdą, co nie. Czy to było prawdziwe wszystko, czy to było... Nie wiem co, cokolwiek. W ogóle kiedy ma wyjść Hellblade dwa? Pamiętam, że oglądałem trailer dwójki, ten jeden, na premierze, w sensie jak na żywo było, ten pokaz Xboxa.
Seems he was guarding that lair.
Jak i pełno razy bez tego, bo zajebiście klimatyczny był. Ale nie wiem, kiedy ma wyjść. A chętnie sobie kupię. A sporo chęt-, gier chętnie bym sobie kupił. Jeszcze mam sporo do przechodzenia. Jeszcze wczoraj mi przyszedł Mario. Gra wybrana przez Tobnoitora Goldensona. Mario sześćdziesiąt cztery dokładniej. A tam jest Mario sześćdziesiąt cztery, Mario Galaxy i Mario coś jeszcze. Nie wiem, co odpaliłem w ogóle, ale coś tam odpaliłem. Ej, ona nie chce we mnie atakować. W sensie, nie chce we mnie atakować, nie chce mi pomóc. O, chyba pomogła. Tylko nie nawala w to, co ma. Mógłbym go wykończyć, ale dobra. Zróbmy coś innego.
This place almost looks familiar.
But different. Like a confused memory.
A rather hostile memory at that.
These fates should know I will not be deterred.
A może odstraszą. Jak w miarę... W, w miarę, znaczy. Jak zobaczy, nie wiem, swoją żonę. Czy coś z Atreusem. Kiedyś to by go pewnie nie powstrzymało, ale... Teraz jakby zobaczył swoją żonę.
Freya of the Vanir, Master of Magics, Queen of the Valkyries, Witch of the Woods, Frigg of Asgard, Destroyer
Freya z Vanów. Niestety nie jestem w stanie czytać i grać naraz.
hope to protect.
Tego, co tutaj gadają. Pewnie znowu sobie podczas montowania poczytam.
She always finds somebody to blame.
Bo wtedy się nie muszę skupiać na graniu.
Cannot change.
No właśnie, pytanie, czy czasem czegoś nie ma. Nie, to chyba do tego się zaliczało. No. Już się bałem, że aż tyle rzeczy znowu tu jest. Choć siedemdziesiąt jeden procent mam, więc trudno było aż tyle. Ej, czy to nie jest podobne w ogóle miejsce do tego, gdzie grają tym? Atreusem? Zajebiste drzewo! Szybka walka. Ale ktoś chyba jeszcze jest, bo nie dostałem expa. Albo po prostu nie dostałem expa. Tutaj liczę na asgardzkie sztabki oczywiście. Że mi w końcu dropną. No bo jak ulepszę sobie E Q, to przy okazji będę mógł łatwiej jeszcze walczyć z tamtymi z nagrobków. O nie.
Of the Aesir,
O, Mimira.
Here we go.
Counselor to kings, Merry Wanderer of the woods, Queen of the Goodfellows.
Mogę to zostawić na bossa właściwie.
Let me guess. I'm a long-winded know-it-all and I cannot change? See? You forgot smartest man alive.
Dobra, po nim. Upiór hell. Mimir wiedział, co powiedzą.
Well, certainly clinks like genuine hacksilver. I suppose there's one small consolation to this ordeal. At least we won't have to introduce ourselves.
Don't credit your reputation, Mimir. They see the whole lives of any who approach them.
To jest przejebana sprawa. Wiedzą wszystko, co się wydarzy. Czy jak zaatakuje, et cetera.
The Norns have a phantom? Of course the Norns have a phantom!
Phantom!
Dawaj! Może wezmę sobie topór. Ale już prawie pasek mam zbity. Jeden. Halo, gdzie on?
Need to get those springs, brother.
A!
That's it!
No i dupa. Akurat fantomy są w miarę miłe do nawalania. To nie wiem, jak miałem ominąć.
That's frost in my neck stump.
Ale jestem zamrożony, jestem trochę wolny przez to. Chyba nie trafił.
Nasty hit. You all right, brother?
Najgorsze jest zamrożenie od nich. I to, że zaraz umrę. Użyj tego. No halo! O!
Now, attack!
Szybko! Cześć, Neziu! Co to znaczy wracaj do sali? Przecież ja nie odszedłem od tej gry. Na hita jest.
Knock them down, quickly!
Teoretycznie. Nie zabijaj! No i uroczo. Bosik pokonany. Zabij fantomy, brązowy. Czy jeszcze dosyć sporo ich będzie. I co ciekawego dostałem? Płomień chaosu, ulepszenie. Zajebiście. To właśnie chciałem. To też się przyda. Dwie zajebiste rzeczy poleciały. Tak mega, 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 mega przydatne. Jeszcze dajcie asgardzką czapkę i no będzie już piękna poezja.
tysiąc czterysta expa dla mnie. pięćset dla Frey. Nie pytanie, czy tu coś jest do zebrania, bo tego nawet nie ma miejsca na mapie. Czyli, no nie będę mógł tutaj wrócić. Pewnie.
This way.
The Norns are somewhere in that cave just ahead.
Skąd ty to wiesz? A, bo wygląda tak ciekawie. Skały, drewno, mech.
There's that itchy sound again. Normally I don't mind ladies whispering in my ear, but this is positively irksome.
Anyone ever tell you that you babble when you're terrified?
Terrified? I'll have you know I'm at the very most deeply apprehensive. And breaking tension and humour is the sacred duty of a travelling companion.
Myślałem, że to nic nie widoczne nie będzie.
How, how very dare you? Babbling.
Biedny. No ale co zmienia faktu, że tu jest ciemno. No chyba, że tu. A to mówię, przypomina mi misję z Babo, Baba Jagami z... Znaczy Baba Jagą z tego. Rise of the Tomb Raider D L C.
Oh, that looks official.
Baldur!
Boy. Baldur, listen to me, please. Stop! Why did you bring him here? You are not welcome here! Wait! Baldur, come back! Talk to me!
Przydałoby mi się jakieś kręcenie. Dobrze, że przynajmniej one już nie wybuchają. Mi pod nogami, znaczy się. Nie odpowiadaj! Halo! Dobra!
You will not touch him. You will not harm him!
Nobody harms my boy! But me! No!
To było dobre. Halo.
Brother, over here! Come get me!
O.
I want none of this!
Czemu nie chcesz tu być?
Imagine them thinking I had... Sigrun? Brother, hold off!
Why did you never turn on Odin?
But I did! I tried to stop him any way I could!
Don't lie to me!
Don't!
You served Odin from the day
A! C R N plemiona! Hello. Było no stale już dziś, halo. Teraz gram sobie ładnie w God of War'a.
you met to the day he put you in that tree! You sought You plotted his war!
Zmień tą broń.
You watched him mistreat everyone and everything!
Ciekawe, co Kratos będzie miał.
You never gave a day until he turned on you!
I know, Sigrun. It's true, all of it. But for love of you, I became a counselor for peace, an ally.
Nie wiem, co ja mam tutaj nawalać. Znaczy wiem, że wiedźmę powinienem, ale trudno się ją nawala bez Frey.
His suffering to Skadi, to Groa, or to Tanya? No! You always took the side of the powerful men who you...
Nie mogę nawet czytać, co oni piszą, to jest podwójnie przejebana rzecz.
Even now, you see a violent god in need and you can't help but aid him and call him brother. It's who you always been!
Ale ham z niej. Hamka.
And it's who
It is not her.
No. Of course. You did what you must. Brother, the tree! It's pulling me in!
Mimir!
Brother, help me! Monster!
Atreus! I am coming!
No właśnie nie do końca idzie. Z wikingami jeszcze nie walczyłem.
Your own son.
Ej, dobry jestem.
Let him take me!
Atreus!
A, to są Einfeinerzy. Jakiś nowy to był Einfeiner.
Why wouldn't you see him the way he wants to be seen?
Co chwilę używam kwadratu, żeby ktoś mi podał strzałę pomocną. Dobra, to będzie na nich lepsze. Na taką ilość.
I don't want to go back! He's a murderer!
That's all I had to do. And now he's mine.
Pytanie, czy to będzie aż do jakiegoś momentu w mówieniu? Czy mam iluś zabić ich? W sensie, czy oni będą się respić w nieskończoność aż do jakiegoś momentu? Czy musi ko- coś konkretnego powiedzieć? Czy muszę ich tyle zabić i będzie jakiś cinematic dalszy?
I'm not safe in here!
Chyba powiedzieć. Nie.
Help me! He's a monster!
Ja. Ciekawa wizja. I znowu coś się zrypało w słuchawkach.
I think it's over. Did we pass the test?
Didn't feel much like succeeding.
I see the door has disappeared.
Or it was never there.
They toy with us still.